Dzisiaj obchodzimy Narodowy Dzień Pamięci ofiar zbrodni wołyńskiej, okropnego ludobójstwa, które miało miejsce 80 lat temu na Kresach Wschodnich. Młodzi ludzie, którzy przystąpili do konkursu o pamięci o Wołyniu i o pamięci pokoleń, pisali, opisywali tę sytuację, opisywali wspomnienia, ale przede wszystkim zawołanie młodych ludzi współcześnie żyjących tutaj w Polsce było jedno: pamięć, nie zemsta. Dzisiaj Ukraina płonie. Ukraina płonie na skutek brutalnej wojny, którą wypowiedział Putin. Dzisiaj podajemy pomocną dłoń Ukrainie i będzie tak zawsze, jeżeli którekolwiek dziecko, którakolwiek kobieta, jakikolwiek mężczyzna będzie potrzebował tej pomocy. Ale trzeba nam pamiętać, że zbudujemy i budujemy relacje takie, jak powinna budować relacje ludzie w kręgu cywilizacji chrześcijańskiej i cywilizacji życia. Ale trzeba wiedzieć, że to budowanie może nastąpić tylko na prawdzie. Pamięć, nie zemsta.